Siema ziomeczki, jestem Heczo20. Dzisiaj gramy sobie w Critical Opsa, bo dawno go nie było, tak. I gramy sobie na stworzonym świecie przeze mnie. I na razie będzie trzeba chwilę poczekać, zanim ktoś wbije, bo nie chciało mi się znajdywać serwerów, bo no nie chciało mi się po prostu serwerów znajdować, bo to by było głupie tak szukać. Ciągle by mnie wywalało pewnie. Tak się zawsze dzieje. Zaraz ktoś wbije na pewno, bo tutaj tyle osób na serwerach gra, że nie da się wbić i zaraz na pewno ktoś wbije i... A jak przez parę minut nikt nie wbije, to zrobię cięcie i wejdziemy na inny serwer. O i właśnie. Dobra, muszę ten, no. Kurde. No właśnie, ten. Muszę powiedzieć wam coś, że ten. No to bekową rzecz. Widzicie moją ikonę Mobizena? To nie jest M. Bo sobie zmieniłem. Zrobię poradnik, jak sobie ustawić takie coś. To jest bardzo proste. Pokażę wam, jak to ustawić w poradniku. Ale na razie gramy w Critical Opsa. Już muszę wam powiedzieć, że mam dwa skiny. Teraz wam pokażę mój pierwszy. I zdążę dobiec do niego. Tu gdzieś powinien... O! Patrzcie. Taki. Zaraz wam mój drugi pokażę, jak się runda skończy. Tutaj sobie, o, dam. Dobra. I wygrałem. Nie no, ja wam tylko tego skina pokażę i zrobię cięcie, bo nikt raczej nie wbije. I to. Piękny, nie? Mi się on bardzo podoba, ten skin. Dobra, to ja robię cięcie. Idziemy się na jakiejś mapce. Dobra. Dobra, ziomeczki, ja jednak nie weszłam na arenę, bo ktoś wbił na ten serwer. Teraz pewnie więcej osób wbije i zrobi się harmider. Zawsze tak jest. I ogólnie już tu się arena rozpoczęła. Tu jakiś koleś jest, którego pozdrawiam, że uratował mój serwer. Ale tych reklam, co się wyświetlają, nie pozdrawiam. Bardzo serdecznie ich nie pozdrawiam, tych reklam. No co? The bomb has been planted, poważnie? Tak, szybko? Nie no, ja zginę pewnie.
Dobra. Dobra, wbiła kolejna osoba. Dobra. Zdefuzowałem to. Ja to zdefuzowałem. Więc dlatego muszę to kupić. O, mam kolegę. Czyli, że 2 kontra 1, więc wygramy. Oczywiście tego mecza. Zagram sobie jednego całego mecza, który składa się z 13 rund. Aha, tak szybko. Ten odcinek chyba będzie krótki. Tak mi się wydaje. Bo widzę, że jak ja tutaj tego ziomka jadę, niech on od razu idzie po tego. No. I to jest tak samo, że się z nożem szybciej biega, tak jak w cesie. O, wyszedł ten mój pomocnik. Więc to było chamskie. I teraz pewnie wyjdzie napis The bomb has been planted. Na pewno to teraz wyjdzie. Lol, gdzie ten koleś? Dobrze, jestem antyterrorystą, bo to się liczy u góry taki czas. <laughs> Z noża. Dobra, oczywiście rozbrajam bombę. Jak zawsze. Dobra, ty, czemu ja tak dużo dostałem za rozbrojenie bomby? Z 1000 chyba. To dużo trochę. Fuck you, hacker. Z ciebie jest haker. Takich gier nie można mieć haków. I to jeszcze na telefon. Jeżeli już, to ze skinami. Po prostu jestem dobry. Patrz na odcinku. Przecież taki Anglik dziwny raczej nie będzie tego oglądał. Widziałem go. Gdzie on? Cześć. No, pewnie teraz wyjdzie. Wyjdzie na pewno. Na pewno wyjdzie, mogę się założyć.
Wyjdzie albo włączy se haki. Albo będzie grał dalej, żeby się zemścić. Nie no, raczej mecza nie zagramy, bo nie chcę, żeby był bardzo długi odcinek. Zagramy sobie, nie wiem, tak 6, 7, maksymalnie 8 rund. Chyba że uda się zagrać całego mecza. Chociaż w to wątpię. On tu będzie się chował pewnie. No ja właśnie wiedziałem, że on będzie kampił. Wiedziałem. Co ludzie zawsze kampią. Nie no, ja się boję, on mi plecy zrobi. Na pewno. Bo jestem taki, że pleców nie pilnuję. Ja przody pilnuję, a nie plecy. Siema. On mnie zabije. LOL! Shit, bomb. Dobra. Może dla beki kupię Uriato. <laughs> Tylko dla beki. Pewnie mnie zabije, ale nie chcę, żeby wyszedł, bo na pewno mnie weźmie za hakera. Znowu. No chodź. Gdzie jesteś? Ziomek. Chodź tu. Przede mną się nie ukryjesz. O fuck, kurde, plecy. Plecy mi zrobił. O nie, on podniesie to AWP. Jest, nie zdążył. Kupię sobie M14 i XD9. W sumie się dziwię, dlaczego nikt nie chce wyjść, bo normalnie to by połowa ludzi, to normalnie już by był cały serwer zapełniony, ale na razie tylko ja i ten koleś jesteśmy, który bierze mnie za haka. Jestem, no nie, flash. No nie, smoke. Teraz flash.
Fuck, giń. No nie, Boże! Ty głupku. Skończyło się babci sranie, teraz dostaniesz. Nie no dobra, zagramy tylko 7 rund. Znaczy ogólnie 7 rund, które ja wygram. No teraz na pewno wygram. Jeszcze jedna runda, albo dwie. Może koleś wyjdzie, no to już kończę odcinek. Bo nie chce mi się samemu grać. Ja nie lubię grać w ogóle samemu. Okej, ziom. Okej, ziomson, gdzieś ty jest? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, stary? Wezmę nóż, chociaż to jest niemądre, że biorę nóż do ręki. On w każdej chwili może mi wyskoczyć albo mi zrobić plecy. Co ja może w nożem w niego rzucę, co? <laughs> Ale fajnie by było, jakby można w CS-ie rzucać nożem, kurde. To pewnie ten drugi. Pewnie na tym drugim bombsite. No. I teraz jest kłopot, bo ja nie wiem, gdzie jest ten drugi bombsite. I serio? A! Już wiem. Siema. Dobra, kończę odcinek, bo ziomek wyszedł. Dobrze. To by było na tyle, ziomeczki. Komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie mój kanał. Na razie i cześć. Hej!
Yeah.